B B O G Live Invader, jesteśmy przy Dorset Drive, a za mną korty tenisowe, na których już dziś odbędą się najpierw półfinały, w których naprzeciw sobie staną. W pierwszym Kyle McKinney i Isaac Alcantara, a w drugim czarny koń rozgrywek Nora Rodrigo, która zmierzy się z Lawrence'em Gallagherem. Na szali niebagatela czterysta tysięcy dolarów. Kto zgarnie wielką nagrodę, kto wyjdzie z tarczą, a kto na tarczy, dowiemy się już niedługo. dwudziesta piętnaście, pierwsze tenisowe emocje, siadamy wygodnie i zapinamy pasy. A sponsorem rozgrywek W N Open jest oczywiście Sprunk. A to jest zajebiste, stary, wyjebałem to całe na hita, to jest takie kurwa orzeźwienie. Mmm, zajebisty smak Sprunk. Jak się pan nazywa, jak się pan nazywa?
E, siemano, jestem Kazuyoshi.
Mam do pana pytanie. Zebraliśmy się dzisiaj tutaj na wielki turniej tenisa W N Open. Chciałbym pana zapytać, kto pana zdaniem jest faworytem do zwycięstwa w tym turnieju?
E, z racji tego, że ja już odpadłem, to, to, to Nora.
No to proszę pana, kto najbardziej panu, kogo, kogo po prostu panu najbardziej szkoda, jeśli chodzi o wszystkich tutaj zestawionych w tym turnieju? Kto, kto na panu zrobił największe wrażenie, no oprócz pana oczywiście?
Widzisz, ludzie się łączą. Widzisz, wcześniej biegali, teraz już nie biegają.
Nora. Nie, nie oddała żadnego gema e, do dotychczasowej serii gier.
Fantastycznie, dziękujemy bardzo, dziękujemy bardzo.
Dziękuję.
Kto pana zdaniem zwycięży cały turniej? No kto jest największym faworytem? Jest tu dzisiaj niebagatela czterysta tysięcy dolarów do wygrania, więc to jest naprawdę spora suma. Kto według pana tutaj ma szansę największe zwyciężyć w tym turnieju?
Coś mi się zdaje, że pani, która mnie rozłożyła na łopatki.
A która to pani, proszę pana?
Pani, pani Nora. Mi się zdaje, że za mocna jest do tutejsze.
O, czyli uważa pan, że pani Nora to czarny koń turnieju dzisiejszego?
Zdecydowanie.
Fantastycznie. A kto na panu zrobił największe wrażenie podczas całych rozgrywek?
Oj, szczerze mówiąc, tak nie skupiałem się nad tym.
A kogo pan typuje w finale? Jakie są odczucia przed półfinałami teraz?
Kurczę, a kto, a kto w ogóle jest w półfinale?
No proszę pana, w pierwszym meczu, w pierwszym meczu gra Kyle McKinney i Isaac Alcantara, a w drugim będzie grała Nora Rodrigo, która zmierzy się z Lawrence'em Gallagherem, proszę pana.
To mi się zdaje, że Isaac i Nora w finale i niestety Isaac przegrywa.
I Nora zgarnia wszystko, tak?
Nie no, Alcantara wygrywa w finale.
Zdania są podzielone, drodzy widzowie. Mamy nadzieję na wielkie emocje.
Pan nie brał udziału.
Już, już niedługo, dwudziesta piętnaście, siadamy w fotelach i naprawdę, kurwa, zapinamy pasy, bo to może być fantastyczne widowisko sportowe. Ja jestem B B O G, a to relacja Life Invader. Macie to, panowie?
Pan udziela, pan nawet nie chciał brać udziału.
Dzień dobry. Kto według państwa tutaj wygra dzisiaj ten turniej? Kto jest faworytem?
Mm, Moim zdaniem jedyną osobą, która, która jest jakby z przeciwnej płci, to jest kobieta, więc chyba kobieta.
A pan, a pan?
To jest czarny koń.
Vita One moim zdaniem. Moim zdaniem Vita One.
A czy to nie jest swojego rodzaju szowinizm, że pan tutaj od razu skreśla mężczyzn w tym turnieju?
No być może, być może.
No dobra, rozumiem. A kto, kto według pana tutaj powinien wypić teraz Spranka? Bo mi się wydaje, że B B O D, bo Sprunk jest sponsorem dzisiejszego turnieju, jak i naszej relacji, moi drodzy. Dobra, gruby, idziemy po Spranka.
Wydaje mi się, że sędziowie powinni wypić.
Tak, żeby, żeby się, na pewno sędziowie potrzebują orzeźwienia, bo to orzeźwienie daje tylko Sprunk.
Szanowni Państwo, witam Was bardzo serdecznie na e, półfinałach Weazel News Open. E, Dotarliśmy do tego etapu. Dotarliśmy do tego etapu, gdzie zmierzą się ze sobą czterech najlepszych zawodników naszego turnieju. E, Będą to Kyle McKinley, Isaac Alcantara, Nora Rodrigo oraz, oraz Lawrence Gallagher.
Dobra, czemu pan tu w ogóle stoi zamiast oglądać mecz, proszę pana?
E, Bo jedyne co lubię podczas meczu to pić kurwa jebanego spranka. E, Wolę go mieszać kurwa z tak zwanym lodem i, i kurwa moim ulubionym syropem na kaszel, ale jednak e, sam też jest spoko.
Fantastycznie, Sprunk jest dzisiejszym sponsorem, także oczywiście polecamy Sprunk, najlepsze orzeźwienie. Co pan powie o smaku Spranka?
O, w sumie spoko, ale mógłby być lepszy.
Sam gada.
O, wy wszyscy kurwa gnoje w tym spranku. Zróbcie w końcu jabłkowego kurwa spranka, bo ja nie mogę wytrzymać. Ja to. Jej! Kocham jabłka.
Jak pan ocenia kwestię bezpieczeństwa na tym turnieju tenisowym?
No generalnie jest elegancko, pełen profesjonalizm, nie mam na co narzekać, wszystkie są sprawdzone pod względem tego, czy ma jakieś piwko, czy nie piwko, czy broń i tak dalej, więc jest okej.
Słyszymy, że syreny teraz wyją, a czy były tu w ogóle jakieś kłopoty podczas tutaj tego turnieju całego?
Mm, Nie, nie było żadnych kłopotów, nic nie było.
Fantastycznie, wygrywa sport, jak widzimy, drodzy widzowie, jest fantastyczne widowisko. Dziękujemy panu bardzo. Za nami pierwsza batalia tenisowego półfinału w W N Open. Kyle McKinney pokonał Isaaca Alcantarę trzy zero, trzy jeden. Był to naprawdę emocjonujący mecz. Czekamy właśnie na zakończenie drugiego spotkania i zaraz dowiemy się, kto ze sobą spotka się w wielkim finale. Dzień dobry, jesteśmy teraz na, na świeżo z, z, ze zwycięstwem pierwszego półfinału. Jest z nami Lawrence Gallagher. Jak pan się czuje, że zwyciężył pan półfinał i trafił pan do wielkiego finału?
No mówiąc szczerze, nie spodziewałem się, mecz przebiegł zaskakująco dość łatwo. Były tam jakieś wyzwania, trudne piłki, ale udało się to opanować bez problemu. Plan zadziałał, plan zadziałał.
Jak wiemy, pani, pani Nora Rodrigo była tutaj e, przedstawiana jako czarny koń turnieju. No, e, jednak tak się nie stało. Czy, co pan chce powiedzieć o tej rywalizacji?
Znaczy, muszę powiedzieć szczerze, że Nora jest ciężką zawodniczką, która ograła tutaj niejednego, więc naprawdę ukłony do niej. No ale tym razem była gorsza ode mnie.
Fantastycznie, dziękujemy bardzo i gratulujemy zwycięstwa w tym półfinale. Zobaczymy, co czas pokaże. Niech wygra sport i niech wygra lepszy.
A sponsorem dzisiejszej relacji jest oczywiście Sprunk. No i jesteśmy już po półfinałach. Po półfinałach, drodzy, drodzy Państwo, przed nami wielki finał, naprzeciw siebie staną Kyle McKinney i Lawrence Gallagher. Emocje sięgnęły zenitu na szali sto pięćdziesiąt tysięcy dolarów. Kto zgarnie nagrodę i zwycięży w wielkim turnieju W N Open? Dowiemy się już za chwilę, bo już za chwilę przed nami wielki finał.
Powiedzieć, że mnie zastanawia jedna kwestia, bo panowie ostatnio wywiad robili, że nie lubią tenisa, teraz robicie wywiad o tenisie znowu?
No i- Kurwa mnie ten tenis, ale chcę być rzetelnym dziennikarzem i mówić o tym, co się dzieje w mieście. No przecież to jest moja praca, to chyba to wiadomo jest.
Mnie wkurwia ten tenis!
Dzień dobry. Z każdego z osobna chciałbym tutaj zapytać Państwa, kto według Was jest faworytem w wielkim finale, kto zgarnie sto pięćdziesiąt tysięcy dolarów?
Mm, ciężko powiedzieć. No tak naprawdę notujemy większość i zajmujemy się obstawą niż to oglądaniem tego meczu oczywiście.
A, czyli tak jak my macie wyjebane w tego całego tenisa.
No praca, no praca, no.
Rozumiem, rozumiem. No mnie, dzień dobry, jesteśmy z sędziną na bieżąco, teraz sędziną jednego z półfinałów.
tak.
Mamy parę pytań. Jak pani ocenia tutaj fair play na tym turnieju i jak w ogóle rywalizacja przebiegła? Bo z tego co słyszałem, to w jednym z meczy była mała kontrowersja.
Mała kontrowersja odnośnie powtórki, którą zarządzili dopiero na sam koniec meczu, zamiast na bieżąco. Wydaje mi się, że jeżeli były jakiekolwiek wątpliwości, to, to warto było powtórzyć, powtórzyć gem. Jeżeli chodzi o fair play, no to jak najbardziej. Generalnie zawodnicy są bardzo, bardzo sportowo nastawieni. Jest... No, nic im nie można zarzucić, tak?
No ja też uważam, że naprawdę to jest wielkie święto sportu, wszystko przebiega w fantastycznej atmosferze. Dziękujemy bardzo pani za wypowiedź i, no i powodzenia w dalszej karierze sędziowskiej. A tak ogólnie to chce pani w tym kierunku się dalej spełniać jako sędzia tenisowy?
Myślę, że nie. Myślę, że nie.
O, to dziwne. Czyli panią też wkurwia ten cały tenis?
Nic takiego nie powiedziałam.
A, rozumiem. Ale jakaś awersja do tenisa jednak jest, jeżeli pani nie chce kontynuować tej kariery. Czyż nie?
Yy, awersji nie ma. Raczej to nie jest po prostu to.
A, rozumiem, rozumiem. Widzowie, teraz takie moje prywatne uczucia, powiem wam szczerze, ten tenis to kurwa nie jest wcale taki zły, nawet to jest fajne wydarzenie w sumie dla miasta, naprawdę. Zaczynam pomału lubić tenisa, kurwa, co prawda dalej nie rozumiem w ogóle o co chodzi z tą rakietką, napierdalają czy tam paletką, czy jeden chuj, stary, nie wiem co to jest, ale fajna zabawa, widać, że ludzie się dobrze bawią, a to jest na pewno najważniejsze.
Alcantarą a Norą Rodrigo, pani Rodrigo zwyciężyła, wygrywając w dwóch setach jeden trzy, zero trzy. Gratulujemy, pojedynek był niezwykle emocjonujący.
Musisz Kyle rozjebać.
A już teraz, już teraz na naszym boisku wielki finał.
Weazel News Open, pierwsza edycja. Zapraszamy na boisko Kyle'a McKinneya i, i Lorenza Gallaghera.
Kurwa stary, ale mo... Patrz, jak kurwa zjebał, stary, chciałby backhandem zajebać.
Nie, powiedz, to jest Mija obok ciebie.
Ale jeszcze jedna.
Stary, kurwa, propsuję od dzisiaj tenisa, tenisy to są takie emocje, już wiem, co to forehand, backhand, że kurwa trzeba sto dwadzieścia na godzinę zajebać serwis, żeby tamten nie mógł tego kurwa odbić, stary, to jest takie emocje są, zaraz właśnie trwa finał, stary, i nie mogę się doczekać, aż zobaczę, kto wygra, kurwa, sto pięćdziesiąt tysięcy dolarów, to jest naprawdę bardzo zajebisty, kurwa, event. Frank, Frank.
Nie ma problemu.
Lorenz!
Proszę Wygrałem!
Lorenz!
I finał naszego turnieju Weazel News Open. W trakcie, w trakcie tego, tego turnieju spotkało się ze sobą czternastu wspaniałych zawodników, natomiast zwycięzcę mamy, mamy jednego. Jest nim pan Lawrence Gallagher. Bardzo proszę, wielkie oklaski dla pana Gallaghera.
Brawo, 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 naprawdę.
Brawo, brawo.
Brawo!
Mój człowiek, mój człowiek, mój człowiek.
Zajebisty mecz, serio.
Let's go!
Witamy, witamy, jesteśmy z organizatorem tutaj turnieju, jesteśmy już po całych rozgrywkach, zwycięzcą Gallagher, e, fantastyczny występ też reszty, oczywiście Nora Rodrigo fantastycznie się pokazała, oczywiście McKinney był zajebisty, wszyscy byli fantastyczni, naprawdę, my jesteśmy z organizatorem turnieju właśnie. Chciałbym, żeby pan się przedstawił, powiedział, jak to pan podsumowuje wszystko, jak pan ocenia przygotowanie, naprawdę relacje zrobiliśmy z każdej strony, wiemy wszystko o bezpieczeństwie, że turniej był zabezpieczony idealnie, wiemy o tym, że jest tu fantastyczne jedzenie, pozdrawiamy Bayview Lounge, oczywiście Spranka, bo jest też sponsorem naszej relacji dzisiaj, no i jakby pan wszystko to podsumował?
Dzień dobry, witam widzów, Lee Wong. Ze mną jest Mei Ling Wong, Weazel News, organizator tego turnieju. Turniej był bardzo emocjonujący. Przyniósł tak naprawdę dwa dni świetnej sportowej zabawy. Zawodnicy stanęli na wysokości zadania i dostarczyli wszystkim oglądającym niesamowitych emocji i, i naprawdę długich godzin sportowego szaleństwa. Szczególnie dzień dzisiejszy, który tak naprawdę już był na tym topowym poziomie, który pokazał nam, że mamy naprawdę czołówkę w San Andreas graczy tenisowych. No i mam nadzieję, że To dopiero początek takich e, turniejów w naszym stanie.
Fantastycznie, dziękujemy za odpowiedź. Ja ze swojej strony powiem, że no wcześniej bardzo mocno wkurwiał mnie ten tenis, ale teraz zmieniłem zdanie i szczerze mówiąc, zajebisty, łączy ludzi, to jest fantastyczne widowisko sportowe i naprawdę moż-, mogę polecić tą aktywność fizyczną, a też można z tego naprawdę sporo zrobić, bo jak wiemy, to zwycięzca całego turnieju zgarnął aż sto pięćdziesiąt tysięcy dolarów i to nie jest mała kwota, naprawdę to się może opłacać.
Dokładnie, dzięki naszym sponsorom byliśmy w stanie zaoferować naszym uczestnikom naprawdę atrakcyjne.
Sprunk, najlepszy smak orzeźwienia, Sprunk jest zajebisty.
Dokładnie. E, tak, między innymi firmie Sprunk, który był głównym, głównym sponsorem turnieju. E, mogliśmy zaoferować naszym zawodnikom tak naprawdę niesamowite nagrody, od stu pięćdziesięciu, e, potem dziewięćdziesiąt, sześćdziesiąt, trzydzieści tysięcy. Nawet zawodnicy biorący udział w ćwierćfinałach e, otrzymali nagrody, które tak naprawdę em, całkowicie pokrywały kwotę wpisową. Także
Jak najbardziej fantastycznie, bo jest to też jakby ten poświęcony czas, no i wydane pieniądze na przygotowania, wiadomo, trzeba się odpowiednio suplementować, trzeba trenować, mieć za co trenować, na sprzęt, także to jest naprawdę fantastyczna inicjatywa tutaj ze strony organizatorów, od państwa, znaczy się, że też oferujecie właśnie takie nagrody pocieszenia, każdy musi być zadowolony, jednak to jest sportowe święto.
e, no cóż mogę powiedzieć, e, początkowa pula wynosiła dwieście pięćdziesiąt i nie uwzględniała takich, e, dwieście pięćdziesiąt tysięcy nie uwzględniała tak wielkich nagród, natomiast e, em, to ludzie wychodzili do nas i przychodzili do nas z ofertą sponsorowania tego turnieju, także my jesteśmy im wdzięczni, e, zawodnicy pewnie też są zadowoleni, bo więcej osób dostało nagrody, nic tylko się cieszyć.
Shoutout wielki, kurwa, do Samu Kanekiego, bo wiadomo, że na pewno dorzucił swoje tutaj trzy, kurwa, pensy, że tak powiem.
Trzy grosze, tak, tak, grosze Kanekiego zostały dorzucone, można tak powiedzieć.
Pozdro.
E, Nie można zapominać też o, o Hunting Clubie.
Tak.
E, Tutaj pan, pan Clark też się dorzucił, e, to są naprawdę duże pieniądze, także e, te trzy główni sponsorzy nasi naprawdę, e, dzięki nim tak naprawdę to wszystko się odbyło.
Dobra, shoutout Gangsters, kurwa, shoutout Chamber Boy zero dziewięć, kurwa, pozdro, zajebisty turniej tenisowy, naprawdę, wszystko na plus, tenis jest zajebisty, kurwa.
E, m, Dziękujemy również, ja chcę tylko powiedzieć, że w, e, w plotkach Weazel Newsa nie chodziło o Bibiego.
No dobra, wolne media, kurwa, rzetelność przede wszystkim.